Hej, oglądacie podcast pięć na pięć rozwiązujący quizy. Konkretnie rozwiązuję ja, czyli Michał. I przed nami pięć zadań na niedzielę. Jest dwunastego listopada. Zaczynamy od plakatu, który, na którym widzimy większość pikseli i chyba konstrukcja plakatu. Tutaj jest panna młoda, to jest pan młody, po lewej stronie jest cała wielka rodzina panny młodej. Mówimy oczywiście o moim wielkim greckim weselu. Cine Nerdle. Dzisiaj został nam ostatni dzień na to, żeby zgadnąć, jaki jest, jaki jest temat filmu, a raczej jaki jest temat całego tygodnia, więc spróbujmy, najpierw zgadniemy film no, po dziewięciu kratkach, a następnie będziemy próbować zgadnąć cały film. Spróbujmy sobie od środkowej kratki. Thriller Mystery. Dobrze, wpiszemy siedem. No, nawet nie daje mi wybrać siedem. No, czemu nie? Magnificent Seven. Um, Okej, może... Może, może, może Sin City. To nie Sin City, dobra, potrzebuję prawy... Okej, e, dobra, wiem co to jest, to jest Zodiac. Ale nadal nie mam trochę pojęcia, jaki jest e, cały temat e, tego tygodnia. Serial Killers. Alphabetical, okej, dobra. Trochę się tego nie spodziewałem. Framed. Jest to um, zadanie, w którym rozpoznajemy film po screenshocie z filmu i zgadniemy sobie Full Metal Jacket. Nie. Ok, to jest bardziej więzienie aniżeli, aniżeli wojsko. Shawshank Redemption. Nie. Um, może jest to Zielona Mila. Widzę, że nie dadzą mi nawet nie dadzą mi nawet spróbować. Co jeszcze może być dotyczące więzienia? Ok, próbujemy następny film Blues Brothers? Tak wydaje mi się po tych postaciach, które tutaj dwie ze sobą rozmawiają. Dobra, mamy, mamy Blues Brothers i przechodzimy do Box Office Game, gdzie zgadujemy pięć filmów, które wyszło w weekend dwudziestego szóstego września dwa tysiące czternastego roku. Mamy informację o tym, ile zarobiły w danym tygodniu, ile zarobiły do tej pory i dwieście punktów do wydania na podpowiedzi w razie, gdybyśmy nie mogli zgadnąć za pierwszym razem. Celujemy w to, żeby zgadnąć wszystkie filmy, a nie żeby jakby jak najmniej punktów wydać, czy też jak najwięcej punktów zdobyć. Pierwszy film od Sony, trzydzieści cztery miliony w pierwszym roku, to wydaje się całkiem sporo. Pierwszy <clears throat> aktor w filmie Equalizer.
Ok, udało się. <laughs> Pierwszy Equalizer wyszedł w dwa tysiące czternastym roku. Super. twentieth Century Fox do tej pory pięćdziesiąt siedem milionów w drugim tygodniu. Zobaczmy reżysera Wes Ball. Nie wiem, co to jest. Dylan O'Brien. Dobra, ok. To może jest to Maze Runner, jeśli wyszedł w dwa tysiące czternastym roku. Mamy Maze Runner. Focus Features siedemnaście milionów. Sorry, ale dzisiaj dzieją się rzeczy gdzieś na dole domu i po prostu próbuję, że, żeby przyspieszyć, jak to, e, jak to działa, żeby hałas nie przeszkadzał też w tle. I widzę, że nagrywanie idzie lepiej, ale zdarza się, że momenty haczki. Anthony Stacchi i Graham Annable. Zastanawiam się, czy to jest jakaś... Kojarzę nazwisko Grahama Annable, wydaje mi się, że to jest gość, który jest rysownikiem i robił gry takie przygodowe z zagadkami. W filmie gra Ben Kingsley, może Captain Underpants. Nie, dobra, inny aktor. Isaac Hempstead Wright, nie wiem, będę musiał wiedzieć więcej. When Trouble Strikes, Friends Stuck Together. Potrzebuję więcej informacji. No okej, Box Trolls, ale <laughs> dziwne, że zdradziło mi tytuł w, tutaj w opisie fabuły, bo zazwyczaj, zazwyczaj wykreśla tytuł filmu. No ale okej, mamy, mamy Box Trolls, nie zaliczam sobie tego i tak okazuje się, że zero punktów. Warner Brothers dwadzieścia dwa miliony w drugim tygodniu, coś tu niespecjalnie poszło. Shawn Levy z Jasonem Batemanem. Czy to jest jakiś Game Night? Nie, potrzebujemy więcej informacji. Tina Fey. Date Night? <laughs> Chociaż tam chyba grał Steve Carell. Welcome Home, Get Uncomfortable. Dobra, potrzebujemy więcej informacji. Nie mam pojęcia. <coughs> Nie mam pojęcia, jaki to jest film. This is Where I Leave You. Ok. No muszę powiedzieć, że jestem zaskoczony. Warner Brothers ostatnie. Dobra, zobaczmy od tagline najpierw. Winter's Amazing True Story now has hope, czyli zimowa opowieść ma, jest nadzieja. Może jakiś Winter Tale? Winter's... Ee, może Snow White? And Huntsman? Potrzebujemy jakiegoś aktora. Morgan Freeman i Ashley Judd. <laughs> Along Came Spider. Nie, potrzebujemy więcej informacji.
Nie mam pojęcia, to też jakiś taki dziwny film. Dobra, zobaczmy jeszcze, co możemy spróbować. Czemu nie? An Unforgettable Year, Winter. Dobra, poddajemy. Zobaczmy, co, co nam zaproponowali. Dolphin Tale dwa. Absolutnie nie ma szans, że wiedziałem, <laughs> co to jest. Tych dwóch ostatnich filmów i w sumie Boxtrolle też. Ciężki, ciężki tydzień. Wrzesień dwa tysiące czternasty rok, jak się okazuje, ciężkie filmy do zgadnięcia. I przechodzimy do ostatniego quizu, czyli Movie Duel. Dostaniemy sekundowe streszczenie filmu. W tym sekundowym rozpoznajemy, co to jest i zgadujemy tytuł. Charakterystyczna animacja, ale będę potrzebował więcej informacji. Ale zacznijmy sobie od Big Hero sześć. Ok, zobaczmy dwusekundowe streszczenie. Uu, nie wiem, czy to jest... Nie wiem, nie wiem, czy jak znany jest ten film. Dobra. Tytan Nowa Ziemia to też nie jest. <clears throat> No widać ewidentnie, że jakaś taka animacja z ładnym stylem, ale... Dobra, piszemy Iron Giant, mimo że wiem, że to nie jest Iron Giant, ale potrzebuję cztery sekundy. Żaden jakiś taki ultra charakterystyczny element mnie nie chwyta. Hmm. Możemy wpisać Beauty and the Beast, czemu nie? Dobra, pięciosekundowe streszczenie i zobaczmy, co tutaj nam dadzą. Muszę powiedzieć, że nie, no nie rozpoznaję tych postaci. Piszemy <laughs> Dolphin Tale i ostatni sześć sekund streszczenia. Nie, aż sam jestem, aż sam jestem ciekaw, bo nie rozpoznaję tego filmu. Nimona. A, to chyba jakaś tegoroczna animacja, która prawdopodobnie będzie nominowana do Oscara, chyba jest z produkcji Netflixowej. Okej. No, dzisiaj dwa ostatnie quizy dosyć trudne. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na następny odcinek jutro. Pa.